Witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
Sesja popularno-naukowa Muzeum, Dziedzictwo i Regionalna Tożsamość zainaugurowała jubileusz 20-lecia Dębickiego Muzeum. Wszystkich powitał burmistrz Mariusz Szewczyk.
Chcemy tutaj właśnie spotkać się z społecznością, z wszystkimi osobami, które tworzyły to muzeum. Wspomnę o poprzednich dyrektorach, panu Januszu Ożogu, panu Jacku Dymitrowskim. Myślę, że oni też włożyli dużo w to właśnie muzeum swojego życia, swojego czasu, bo ono wygląda bardzo dobrze. Myślę, że przed nami, samorządowcami, stanęło takie zadanie, stoi takie zadanie, że musimy pomyśleć o zbudowaniu tego muzeum, o zrobieniu czegoś, żeby te eksponaty, które tutaj mamy, które mieszkańcy przekazują, miały swoje miejsce. Mieliśmy ostatnio wystawę radia i jest tego mnóstwo. Pewno ksiądz też by chciał przekazać niektóre egzemplarze, ale musi być na to miejsce, bo ta wystawa musi być stała. Dlatego myślimy już teraz w różnych programach, składamy wnioski, żeby coś szerszego tutaj wybudować.
Prelekcję na temat Nasze dziedzictwo, nasza tożsamość o istocie regionalności wygłosił Tomasz Czapla, dyrektor Dębickiego Muzeum. O Dębicy i okolicach na dawnych mapach mówił profesor doktor habilitowany Zdzisław Noga. Maciej Małozięć, wiceburmistrz Dębicy, podkreślał, jak ważną rolę odgrywa muzeum.
Mówiąc o historii regionalnej, mamy na myśli zarówno tą historię, a więc to, co już się dokonało, jak również pamięć i dziedzictwo historyczne, a także historię w rozumieniu praktycznym, czyli tą historię stosowaną. I Muzeum Regionalne jako instytucja kultury jest takim łącznikiem właśnie między historią, czyli tą historią dokonaną, jak również tą historią stosowaną, prezentowaną każdego dnia społeczeństwu, turystom zwiedzającym, właśnie w trosce o pamięć i dziedzictwo historyczne.
Zaproszenie na sesję popularno-naukową przyjęli dyrektorzy instytucji kultury, szkół, przedszkoli, a także szefowie muzeów okręgowych.
Na przykładzie właśnie Muzeum Okręgowego w Tarnowie widzimy, że cały czas to zapotrzebowanie na ochronę dziedzictwa, na jego Propagowanie też cały czas jest duże i wydaje mi się, że rośnie. Chociaż może się wydawać, że duża część społeczeństwa nie uczęszcza do takiej instytucji, nie przychodzi do muzeów. Nasze statystyki pokazują, że to zainteresowanie jest jednak duże, szczególnie wśród uczniów, szczególnie wśród młodzieży szkolnej, która mimo wszystko chętnie przychodzi do muzeum. Stąd ważne jest, żeby też takie mniejsze ośrodki, właśnie jak Muzeum Regionalne w Dębicy, także funkcjonowały, także pokazywały tą lokalną historię, tą lokalną spuściznę.
Sesję popularno-naukową zakończył wiceburmistrz Maciej Małozięć wykładem na temat synergii działań lokalnych w trosce o pamięć i dziedzictwo. Tak walca Amol Fryderyka Chopina grała na makroregionalnym konkursie pianistycznym Martyna Lebryk, uczennica Dębickiej Szkoły Muzycznej. Swoją dojrzałością, mimo bardzo młodego wieku, muzykalnością i techniką zachwyciła jury, w skład którego weszli profesorowie Akademii Muzycznej w Krakowie i przyznali jej pierwsze miejsce. A to już Janek Baliński, który wziął udział w tym samym konkursie w grupie starszej i także zwyciężył. Urzekł wszystkich swoją interpretacją i precyzją wykonywanych utworów. Zarówno Martynka, jak i Janek są uczniami Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imienia Krzysztofa Pendereckiego w Dębicy. Oboje swoje umiejętności szkolą w klasie fortepianu Alicji Stasiowskiej-Piwowar. Nauczycielka dumna jest z ogromnych sukcesów swoich podopiecznych.
Uczniowie są zdolni, pracowici, czy mają dobrego nauczyciela?
No ja myślę, że wszystkie te cechy są ważne, znaczy na pewno dużo pracy, zdolności, no ale systematyczna praca jest ważna. No i oczywiście chcą i lubią. Lubią to robić, także nikogo się nie zmusi. Chcą występować przede wszystkim, zawsze pytam, czy chcą po prostu brać udział w konkursie. Jeżeli są chętni, to zabieramy się do pracy. Utwory oczywiście zawsze proponuję uczniom i pytam się, czy te utwory im się podobają.
I oczywiście najpierw gramy im te utwory, słuchają, słuchamy też różnych wykonań innych. No i jeżeli lubią te utwory, to na pewno chętniej ćwiczą.
Po raz 11 Zespół Państwowych Szkół Muzycznych imienia profesora Krzysztofa Pendereckiego zorganizował makroregionalny konkurs pianistyczny. Ewa Trojan, dyrektor tej placówki oraz pianistka, również zachwycona jest sukcesami uczniów tej szkoły.
Myślę, że przede wszystkim praca, talent uczniów, ale talent to jest zawsze 50%, natomiast praca pedagogów, praca rodziców. Tu zawsze składam duże podziękowanie i ukłony w kierunku rodziców, którzy wspierają nas, zwłaszcza wśród tych najmłodszych dzieci, kiedy siedzą po prostu przy nich ćwicząc.
Do Dębicy przyjechało blisko 70 pianistów z różnych części Polski, m.in. z Warszawy, okolic Krakowa, ale to uczniowie dębickiej szkoły byli najlepsi.
Czy chciałabyś być znaną pianistką? Chciałabyś w konkursie chopinowskim wystąpić?
Chciałabym być sławną pianistką, a konkurs chopinowski to jeszcze nie wiem.
O sławie pianisty marzy także starszy zwycięzca tego konkursu.
Czy na przykład marzysz o dużych konkursach, konkursie chopinowskim, najbardziej prestiżowym konkursie dla pianistów?
Tak, zastanawiam się nad tym. Nie wiem, czy mi się uda, ale będę próbował.
Jedną z jurorek była znakomita pianistka Żanna Parchomowska.
Są dzieci rewelacyjne, które naprawdę potrafią być artystami i coś przekazać. A jest jakaś taka grupa, może mniejsza dzieci, które po prostu są wyuczone przez nauczyciela. Bardzo starają się, ale to niewiele efektów daje, wie pani. Ale są dzieci, których naprawdę przyjemnie słuchać i bardzo przyjemnie, jak widzisz dziecko, które żyje tą muzyką. Nie chodzi o to, że jakaś dziewczynka ubrała się w długą sukienkę z różnymi tam. Chodzi o to, co ona potrafi zrobić. I to jest bardzo przyjemne, bo rośnie pokolenie, które będzie kontynuować naszą pracę.
Wyniki konkursu ogłosiła profesor doktor habilitowana Mariola Cieniawa-Puchała z Akademii Muzycznej z Krakowa, która pogratulowała zwycięzcom i wręczyła dyplomy. Konkurs udało się zorganizować dzięki wsparciu finansowemu miasta Dębicy. Stowarzyszenie Teraz Dębica oraz Akademia Koszykarska Wisłoka Dębica zapraszają do udziału w turnieju koszykówki Dębicki Streetball 3x3. Zawody odbędą się w dniu 27 maja bieżącego roku.
Już w sobotę 27 maja zapraszamy na Dębicki Orlik przy ulicy Strumskiego na wielki turniej koszykówki.
Do udziału w zawodach zapraszamy zawodników w trzech kategoriach wiekowych: od 13 do 15 lat, od 16 do 18 oraz osoby dorosłe.
W turnieju mogą uczestniczyć wyłącznie amatorzy koszykówki, co oznacza, że nie mogą brać udziału zawodnicy zrzeszeni w klubach sportowych. Turniej zostanie przeprowadzony w oparciu o zasady koszykówki 3x3.
Turniej organizowany jest przez Stowarzyszenie Teraz Dębica oraz Akademię Koszykarską Wisłoka Dębica. Wszystkie informacje oraz formularz zgłoszeniowy można znaleźć na stronie www.terasdebica.pl.
Dla wszystkich zawodników zostały przygotowane pakiety startowe, a dla zwycięzców nagrody rzeczowe. Udział w turnieju jest bezpłatny. Patronat nad turniejem objął Podkarpacki Związek Koszykówki.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.